Te konto wyjebane.
Stare konto jak masz, to będzie.
Dobra, ale nie, zobacz stare konto, czy działa ci. Jak nie będzie działać, to musisz nowe zrobić.
Czekaj, login. Kurwa, jakie ja miałem hasło, ja pierdolę. A gdzie tu jest?
Dzień jak pała nie wiem.
Gdzie tu kurwa broń jest w ogóle na login?
Na pierdolnięcie. Coś się nie wyświetlało. A daj mi to na
Kilia minus cztery, U, V, dla dwa, minus cztery, H dwa, dziesięć, dziesięć, prawie dały, Feniks dały.
No jak zwykle nie kurwa, no nie wierzę.
Czemu?
Dawaj Dawaj
No tylko ze skałem ja skałem na ośmiu siedzimy, to tak nie
Ty kurwa.
Ja
Jak coś ja mam kurwa fulla na linie.
ja skałem na ośmiu siedzimy i oglądałem odcinek Klarsy, jak jak Czemu zaje... Czemu, czemu zajebałeś kobietę? E, ty fagasa.
O kurwa, ile tu zombie idzie!
Co za idiota, zabiję je teraz.
Nie no, snajpy przyjdą, czekaj, no nie są no snajpy. Tu nam idzie.
Dobra, za pięć minut będę miał tego fulla.
O kurwa, z clear... Z Clearview biegną.
Co ty? Ja jebie ty! Co ty zrobiłeś teraz, to ja nie wiem, nie?
Dobra, dam radę.
Dobra, ja zabiję te tutaj, co tu biegną.
A te przez płot jak...
Dobra, zywy.
No nie, Jerry, one tu do środka mają wejść, snajpy przyniosą.